Cześć, witam Was wszystkich serdecznie z warsztatu. Dzisiaj zrobimy sobie prostą i skuteczną mokrą muszkę. Ostatnio dużo nią łowię. Sprawdza mi się bardzo dobrze. Co do jej wykonania będziemy potrzebowali, no haczyk, ja tutaj mam założoną dwunastkę do mokrej muchy. Robię od dwunastki w dół, czyli dwanaście, czternaście, szesnaście nawet. Ehm, oprócz takiego standardowego haczyka do mokrej używam też do nich tych hanaków, lejków, które mają taki mocno skrócony trzonek. Ok, co potrzebujemy do wykonania tej mokrej muszki? Już Wam mówię. Będzie nam potrzebna na dupkę jakaś nić w kolorze fluo orange, fluo red. Następnie <clears throat> nić wiodąca czarna i na tułowik użyjemy takiej błyszczącej czarnej lamety. Właśnie fajnie, gdyby ona była taka um, odblaskowa. Coś takiego jak mam tutaj. E, to dokładnie, co tutaj jest na szpuli, słuchajcie, to Wam sprzedam e, teraz dobry deal. To są naklejki na paznokcie, one są na takich cieniusieńkich szpulach. Kosztuje to śmieszne pieniądze. E, ja sobie po prostu to przewinąłem na e, swoje szpulki. E, jak kurczę znajdę, to Wam podlinkuję pod filmem. Tylko pamiętajcie, zostawcie w zamian jakieś łapki, subskrypcje i komentarze. Będę Wam wdzięczny. No i co oczywiście na jeżynkę, będzie to mucha typu spider, użyjemy sobie czarnej kapki skóry. Dobra, nie zanudzamy. Bierzemy się do kręcenia. Najpierw robimy sobie dupkę i zaczynamy, moi drodzy, jak robimy nawet na przykład taką dupkę. Dupka ma być tu, czyli powinniśmy niby zacząć tutaj. Nie, nie robimy tak. Zawsze zaczynamy sobie gdzieś od początku, zostawiając tutaj przy oczku troszeczkę miejsca, żeby nam się wszystko ładnie wyrównywało, żeby nie powstawały nam różne e, garby, których nie chcemy. Odcinamy zbędną część i teraz sobie formujemy Takiego tipa. Nić jest wielowłóknista, więc e, może się nam tutaj rozkręcać, ale wystarczy ją po prostu przykręcić. Ok, i mamy dupkę. Takim krosem wracam sobie w stronę oczka haczyka. Teraz biorę nić czarną, która już będzie dalszą nicią wiodącą. Obcinam resztę. Z grubsza to wyrównuję. I będziemy sobie teraz montowali właśnie tą lametę. Ona jest, <clears throat> jej dodatkowym atutem jest to, że jest podklejona. Tylko uwaga, często takie właśnie lametki pod wpływem lakieru U V tracą swoje kolory. Ok, mocujemy sobie i owijamy na trzonku. Widzicie? Jest czarne, ale jest tam ta holografia, czyli taki fajny czarny z błyskiem. Dobra, mamy, odcinamy resztę. I teraz przyszedł czas na jeżynkę. Jeżynkę robimy sobie z czarnej kury. I tutaj nie bójcie się dać um, piórka za długiego. Oczywiście bez przesady. Fajnie jest, jak ta jeżynka w wodzie całą tą muszkę tak jakby oplata. To nie ma być jakiś typowy spajderek, który tam ma jeden czy dwa nawoje jeżynki, gdzie jeszcze połowa tej stosiny jest oberwana. Nie, nie. To ma być taka troszkę tłustsza mucha. Ok, łapiemy sobie szczypce. Będziemy tą jeżynkę owijali.
Jest. Oberwałem końcówkę. I teraz łapiemy sobie palcami i będziemy formowali główkę. Przy okazji, tak jakby kolejnymi zwojami, ściskamy jeżynkę w stronę łuku kolankowego. Ja tu widzę jakiegoś cypisa. Ok, więc go utnę. O, to ma wyglądać mniej więcej tak. Robimy sobie węzeł końcowy. Odcinamy nić. No i mucha jest gotowa. <clears throat> Nie używam żadnych wzmocnień tutaj, <clears throat> ani przewijek. Po prostu e, tak ta muszka ma wyglądać. Możecie sobie użyć jakiegoś drucika srebrnego, na przykład będzie się dosyć ciekawie komponował. E, ja tego nie robię, no po prostu mucha się mi rozleci, no to się rozleci, trudno, wyciągnę z pudełka e, kolejną, ale właśnie na taką lubię łowić. A Was, moi drodzy, zapraszam do subskrybowania kanału, wciśnięcia dzwonka dla powiadomień, komentowania filmików, bo pomaga mi to w zasięgach. Eee, No i to było na tyle. Życzę Wam połamania kija. Napiszcie pod filmem, jak u Was z rybkami, czy coś łowicie, czy bardziej sucha, czy bardziej mokra, czy bardziej nimfa. Ogólnie jak u Was wyniki. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!